Boże! Ja jestem kretynem. Czuję, że cofnąłem się, nie wiem, do przedszkola. Jak miałbym określić emocję, która teraz przepływa przez całe moje ciało, to będzie to wstyd. Zrobiłem tak zwany krok za dużo. Strasznie mi jest przykro z tego powodu i się mega wstydzę właśnie tego, co za chwilę zobaczycie. Ale też, powiedzmy, mam swoje powody, żeby wam to pokazać, o których zaraz powiem. Więc jakiś czas temu urodził mi się idiotyczny pomysł w głowie, żeby kupić farbę, która służy do tego, aby przefarbowywać zwierzęta. Jest dla nich bezpieczna, nietoksyczna i tak dalej, no ale sam pomysł, jak sami słyszycie, jest nie najlepszy. No i niestety to zrobiłem. Przefarbowałem chmurę, co gorsza, to jest w ogóle... <laughs> Jestem debilem na różowo. Przepraszam was, że musicie to oglądać. Nie chcę za dużo wrzucać w ogóle z tej całej akcji, bo serio, jest mi <laughs> strasznie wstyd, więc tylko te fragmenty pokazuję wam, wycinki. Myślę, że Wera też to podsumowała tak, jak powinna podsumować.
Nie, nawet sobie nie żartuj. Nie, Karol, nawet sobie nie rób jaj.
W ogóle ja w tamtym momencie jeszcze nie wiedziałem, że to jest coś złego. I dopiero mi to uświadomili ludzie, jak rozmawiałem z nimi o tym, gdzie gdzieś tam od początku zaznaczali, że to jest w sumie chyba nie za bardzo okej. No bo przecież piesek nie powie mi, że nie chce być przefarbowany. Poza tym to jest istota żywa, nie? To nie jest zabawka. No a robiąc to, no właśnie tak ją potraktowałem, chmurkę, nie? I mi jest strasznie przykro z tego powodu, serio. Nie wiem, no wstydzę się tego, strasznie się wstydzę tego pokazać i robię to tylko dlatego, że cały dział PR-u odradzał mi, powiedzmy, wrzucania tego, menadżerowie mi odradzali wrzucania tego, ale uznałem, że kurde, no odjebałem, trzeba wziąć to na klatę, bo jeśli tego nie zrobię i wtedy nie stracę na tym wizerunkowo, to na pewno straci na tym chmurka, bo będziemy musieli ją ukrywać, a nie chcę tego robić po prostu. Jakbyśmy tak zrobili, to byśmy nie mogli wziąć jej na spacery, no ale przecież to nie ona coś złego zrobiła, to ja odjąłem sobie chyba z tego mojego 80 co najmniej 60 IQ. Chodzi o to, że niepotrzebnie narażasz w takim momencie tego pieska, czy tam jakiegoś innego zwierzaka na stres. Plus, tak jak mówiłem, no come on, to jest zwierzę. Ono nie powie ci, że nie chce być przefarbowane. A ono dalej jest, kurde, żyjącym stworzeniem. I o ile na przykład chmurka, wydaje mi się, że nie przeżyła tego całego zabiegu w jakiś zły sposób, że nie wiem, się bardzo stresowała, bardziej chillowała sobie bombę, bo ona jest ogólnie mega grzeczna. O tyle tu bardziej chodzi o sam fakt, nie? Że jakby to zrobiłem i że trochę wykorzystałem ją, nie? Do jakichś takich swoich rzeczy. Nie powinno się tak robić. Nie róbcie tak. Nie wiem, ktoś z was wpadnie na pomysł, żeby zmienić kolor swojemu pieskowi, to nie jest dobry pomysł. Nie róbcie tego błędu. Ja go zrobiłem i I niech to wystarczy. Po prostu. Przepraszam was, przede wszystkim chmurkę też. Co prawda, no, ona chyba nie jest na mnie zła, bo nie rozumie tego za bardzo, ale i tak. Po wszystkim byliśmy z nią u groomera i no wygląda teraz o wiele lepiej. Cześć piesku kochany. Chillujesz bombę? Bomba jest chillowana. Chodź. Proszę. No piękna jesteś. No nic. Przepraszam.